O zakupie działek yy, przy parku. Do czego nas wtedy przekonywano? Mówiono, przyjdą po nas inni i będą coś robić? Czy mówiono, mamy na to pomysł i to zrealizujemy? Przecież ja pamiętam, jak radny Wróblewski zadał pytanie odnośnie obiektu tutaj na Farnej i miał obiecane, że na to pomysł jest i dlatego poparł tą uchwałę. Przecież pamiętam to zapytanie i tą odpowiedź. Więc kto ma przyjść po was i kto ma to kończyć? Bo ja nie do końca rozumiem, to po co było wydawać dwa miliony, no z brzegu wymieniłem, na inwestycje, na które tak naprawdę nie mieliśmy pomysłu, a teraz przyjdą inni po nas i będą albo robić, albo nie robić, albo sprzedawać, albo jeszcze cokolwiek się innego wydarzy, bo być może oni poszerzą strefę parkowania. A jak ta strefa parkowania ma być poszerzona? Bo ja pierwszy raz dzisiaj słyszę, że jest plan poszerzon-, poszerzenia płatnej strefy parkowania w Lubartowie. Co to za pomysł? Ja tego wcześniej na tych sesjach nie słyszałem. Ale przejdźmy do pozostałych rzeczy, o których tak ochoczo wspominano. Więc przejdźmy do tego, co założono w dwa tysiące jedenastym roku, a miało być to realizowane przez te wszystkie lata. Do punktu, do planu koalicyjnego i do pierwszej rzeczy. Jeżeli mamy z czegoś rozliczać, to rozliczmy z tego, co zostało zapisane i co ta koalicja sobie założyła. A więc pierwsze pytanie. Usprawnienie i zwiększenie efektyw-, efektywności pracy Straży Miejskiej. Prosiłbym o odpowiedź, jak to zostało zrealizowane i jakie, y, reformy przeszła ta Straż Miejska. Drugi punkt. Intensy-, intensyfikacja współpracy Straży Miejskiej z Policją w zakresie przeciwdziałania patologiom społecznym. Z chęcią również dzisiaj kilka danych ważnych usłyszę, jak to się udało, y, koalicji zrealizować. Rozwój systemu monitoringu w mieście, kolejny punkt z tego programu, y, który dzisiaj podsumowujemy. Rozwój systemu monitoringu w mieście, więc z chęcią bym się dowiedział, jak mocno został rozbudowany system monitoringu, ile mamy nowych kamer, jak policja korzysta. Zresztą,
Bardzo proszę, panie radny, skoncentrujmy się na dwa tysiące trzynastym roku.
y, panie przewodniczący, ja chciałbym panu również, y, zwrócić uwagę, że mówiono o pewnych rzeczach, odnosząc się do historii. Ja nikomu nie przerywałem, nie nerwowo nie działałem, nie, nie, w-, zachowywałem się tak, jak zachowuje się też pan burmistrz, więc
Ale bardzo proszę skoncentrować się przede wszystkim na roku dwa tysiące trzynastym.
to Więc dwa tysiące trzynasty rok mieliśmy, była mowa w dwa tysiące trzynastym roku między innymi o modernizacji wodociągów komunikacyjnych, w tym ścieżek rowerowych. Z chęcią bym się dowiedział, ile zostało to zrealizowane. Jednocześnie była mowa o renowacji parku miejskiego, o której wspominał radny Wróblewski, a to również zostało zapisane w programie koalicyjnym, co udało się, y, jakiej renowacji dokonać w tym parku. Y, Jak i jednocześnie, mm, no, usłyszałem już, że zmiana planu przestrzennego zagospodarowania nie była możliwa, ale również to zapisano, więc być może jakieś plany były, być może jakieś konsultacje się, y, odbyły. Racjonalna gospodarka nieruchomościami jest zapisana w tym programie, więc chciałbym się dowiedzieć, Które to przedsięwzięcia w dwa tysiące trzynastym roku, trzynastym roku powodowały to, że, ta gospodarka, że tą gospodarkę możemy nazwać racjonalną? Prowadzenie właściwej gospodarki odpadami oraz edukacja ekologiczna. No to w samym pytaniu już na początku sesji Rady Miasta zadał między innymi to pytanie yy, radny Sekuła, więc chciałbym się również dowiedzieć, jak to zostało zrealizowane. I to, co mm, y, dzieje się aktualnie, rozpoczęte zostało w dwa tysiące trzynastym roku, a zostało również y, obiecane wcześniej, ale działo się w dwa tysiące trzynastym roku, więc rewitalizacja rynku dwa z uwzględnieniem elementów małej architektury z przeznaczeniem na rekreację i kulturę, a w zachodniej pierzei rynku na handel według zasad określonych w regulaminie. Więc z chęcią bym się dowiedział, jak wygląda ten regulamin, ile tutaj kupców handluje w centrum miasta, jak odbywa się handel koszyczkowy i ile w dwa tysiące czternastym roku chociażby te założenia przyniosły yy, przychodów do budżetu. I czy one zrównoważyły koszty, czy też ten plac przyniósł tylko i wyłącznie, wygenerował nam koszty. Jeżeli chodzi o utworzenie Centrum Kultury, to było dosyć dużo o tym mowy, coś tutaj się tworzy. Z chęcią bym się również dowiedział, na jakim etapie są prace oraz jak przebiegał przetarg na wykonanie tych prac, czy firma, która wygrała, wygrała przetarg, podpisała umowę, czy też wydarzyły się jakieś inne okoliczności w związku z, myślę, utworzeniem tego Centrum Kultury, bo to chyba ma być po hali targowej. Ale poza tym, ja nie zauważyłem w zeszłym roku, aby było utworzone centrum, Lubartowskie Centrum Dialogu i Aktywności Społecznej, nie była powołana Rada Kultury, którą obiecywano. Już nie wspomnę o tym, że nie doprowadzono do ugody w sprawie bezumownego zajmowania lokali przy ulicy Cichej sześć. Odbyła się budowa placów zabaw i może ten plac zabaw, który został pobudowany, niech to będzie taka również pewna laurka, którą sobie sama koalicja wystawiła, szczególnie w takie dni, kiedy widzimy, że dzieci tam jest jak na lekarstwo. Modernizacja i budowa obiektów sportowych, to również tutaj chciałem zadać pytanie, co się dzieje właśnie z dokumentacją techniczną, jeżeli chodzi o yy, budowę tych obiektów, yy, jak ona jest zaawansowana, ile tych obiektów ma powstać, jaki ma być koszt tych obiektów oraz co się dalej realizuje. Yy, remont amfi- amfiteatru miejskiego. Radny yy, Trasz dzisiaj zwrócił na to uwagę, to było zapisane, nie widzę, żeby on był wyremontowany. No i ważne pytanie, bo budżet zeszłoroczny i informacja na temat, y, y, na temat y, sukcesów MOSiR-u, y, naprawdę prężnie działającej instytucji, z tego co słyszymy, więc chciałem się zapytać, jak wygląda ta wspieralność, y, wspieranie działalności klubów i stowarzyszeń sportowych. Y, y, no, nie wiem, czy się już rozstrzygnęło, ale ma się rozstrzygnąć kwestia grania Lewartu w trzeciej lidze, więc chciałem się zapytać, czy miasto jest przygotowane na to, żeby w tej trzeciej lidze, lidze y, grać, jeżeli by była takowa szansa. Y, miało się to chyba dzisiaj rozstrzygać. No i mm, powołanie Rady Sportu. Takiej Rady Sportu również nie zauważyłem w zeszłym roku. A co mnie zaskoczyło, to właśnie mm, Była informacja, że w zeszłym roku, któryś tu z radnych mówił, chyba radny Zwoliński, były stosowane obniżki poprzez podwyżkę podatków. Natomiast nie zauważyłem, żeby były stosowane ulgi i zwolnienia z podatku od nieruchomości w związku z tworzeniem nowych miejsc pracy. Więc chciałbym się zapytać, ile podmiotów zostało zwolnionych właśnie z podatku od nieruchomości w związku z tworzeniem nowych miejsc pracy. O promocji miasta i opracowaniu i wdrożeniu strategii promocji to częściowo usłyszeliśmy, bo, wiedzieli, bo wiemy, że promocja kosztowała więcej, natomiast chciałbym się dowiedzieć, jak wygląda wdrożenie tej strategii promocji. Rozsądna polityka w zakresie zaciągania zobowiązań kredytowych. No to już usłyszeliśmy, że zobowiązania kredytowe będą na poziomie trzydziestu procent w stosunku do przychodów. Także y, chciałbym się zapytać, czy to rozumiemy pod to rozsądną polityką, jeżeli chodzi o zobowiązania kredytowe. Y, I ostatnie pytanie, zmiana statutu miasta, chociaż to nie nastąpiło, a słyszałem, że będzie właśnie przekazane to przyszłym y, y, radnym, którzy będą w przyszłej koalicji. Więc tych pytań jest dosyć dużo. Mam nadzieję, że na wszystkie dostanę wyczerpującą odpowiedź i, i liczę na to, zanim podejmę decyzję, czy głosować za absolutorium, czy przeciw dla pana burmistrza.
Dziękuję. Proszę bardzo, kto chciałby zabrać głos z Państwa radnych? Proszę, pan Antoni Czop. Radny Antoni Czop, proszę.
Panie i Panowie Radni, program koalicji był programem radnych. Tutaj Pana udział był większy niż innych radnych w tym programie koalicyjnym i szkoda, że Pan nie wyszedł, bo gdyby Pan był w koalicji, być może to w większości by było zrealizowane. To ad, ad vocem, ad vocem. Natomiast tego wystąpienia. Taka taka uwaga moja, dlaczego Pan się śmieje. Natomiast, proszę Państwa, kończymy szóstą kadencję samorządu. Czwarty rok mija i pan burmistrz, który w tej chwili jest pod obstrzałem, niech każdy przemyśli, jaki, jaki błąd popełnił bur-, burmistrz przez ten czas, nie tylko dwa tysiące trzynastego roku, ale w tej kadencji. Jak trudne decyzje były, jak wybrnął z tego wszystkiego. I ostatnie zdanie. Prosiłbym, żeby każdy z radnych rozważył to w swoim sumieniu.
Dziękuję. Proszę bardzo, pan radny Tomasz Prażmo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, całą dyskusję, jak słucham, chciałem skwitować takim powiedzeniem, które może Państwo znają, a brzmi ono mniej więcej tak. Kto chce, szuka sposobów, kto nie chce, szuka powodów. I tylko tyle. Ktoś chce uderzyć, kij znajdzie. Pewnie jest tak, że w budżecie na roku dwa tysiące trzynastym e, przy uchwalaniu budżetu pewnie zostały podjęte jakieś niestosowne decyzje. Pewnie pan burmistrz przez dwa tysiące trzynasty rok w paru sprawach pomylił się. Ja też. Pewnie państwo osobiście, każdy z nas jakieś życiowe błędy popełnił w dwa tysiące trzynastym roku. Natomiast warunkując to tym pierwszym zdaniem, o którym powiedziałem, jeszcze raz powtórzę, kto chce, szuka sposobów, kto nie chce, szuka powodów. Jestem o tym z ręką na sercu święcie przekonany, że rok dwa tysiące trzynasty poprzez decyzje budżetowe, poprzez decyzje burmistrza wpłynęły na rozwój miasta. I to mnie w wystarczający sposób przekonuje do tego, żeby zagłosować za absolutorium obecnego burmistrza Janusza Bodziackiego. A tak na marginesie to mam wrażenie, że nasze miasto jest czasem miastem cudów. Do niedawni oponenci, zagorzali zwolennicy stają się zagorzałymi adwokatami. Jako historyk wypada mi tylko stwierdzić, co będzie za rok, co będzie za dwa lata. Bo tak jak znam historię, to wszystkie koalicje oparte na zasadzie nie ma to jak wspólny wróg, musimy dopaść kogoś, bardzo szybko się rozpadają. Wystarczy spojrzeć na historię drugiej wojny światowej i druga wojna światowa zamieniła się w zimną wojnę. To tak a propos, moja taka luźna dygresja, przemyślenia odnośnie sytuacji w mieście. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo, czy są jeszcze jakieś głosy w dyskusji? Nie widzę. Nie ma. Proszę. Proszę bardzo, pani skarbnik.
Pan radny Tomasiak mówił o należnościach wątpliwych, czy one są odpisane, czy są zaksięgowane na innym koncie. Należności wątpliwe księguje się na innym koncie, ale tylko w bilansie ma to jakiekolwiek znaczenie. Natomiast w sprawozdaniu z wykonania budżetu pokazane są wszystkie należności, w tym zaległości. One się wtedy różnią. W bilansie jest co innego, a w sprawozdaniu tym, które ja Państwu przedkładam, są wszystkie należności i wszystkie zaległości y, y, miasta. A jeśli chodzi o drastyczne zmniejszenie, to powiem, że w roku dwa tysiące trzynastym zostały odpisane należności, które wcześniej było zawarte porozumienie z gminą i, i pod, pod warunkiem, że gmina dokona zmian w planie zagospodarowania przestrzennego i plan ten zostanie oficjalnie opublikowany w dziennikach urzędowych i rozpocznie inwestycje dotyczące związku komunalnego, miasto dokona odpisu należności z tytułu lat ubiegłych i takowy, takowego odpisu miasto dokonało. Dziękuję.
A ten wskaźnik jak się liczy?
To się liczy wartość zadłużenia dzieloną poprzez dochody miasta ogółem, jeśli chodzi o te wskaźnik zadłużenia długu do dochodów ogółem.
Dziękuję. Czy są jakieś... Proszę bardzo, pan burmistrz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, ponieważ jest to nas sąd nade mną, więc myślę, że Państwo rozumieją, że ja nie będę się od, odnosił do, do tej kwestii. Państwo sami to ocenicie. Natomiast też chciałbym się podzielić taką refleksją na bazie tego oświetlenia. No, mistrzostwem świata jest przypisywanie sobie wszystkich zasług, jakie się wydarzyły i które były,
A było inaczej? Niech pan powie, że było inaczej.
Proszę o ciszę.
które było, było inaczej. Bo, bo gdyby, bo gdyby, proszę pana, nie było zgody z mojej strony i, i
Proszę o ciszę.
To by pan wykręcał
ko, ko, koalicji, to, to byśmy nie podpisali umowy na oświetlenie. A, a pan wyrolował mnie, bo tak muszę powiedzieć, wyrolował pan mnie z y, y, działkami, a, ale, ale podpisanie, oświetlenie uliczne żeśmy przepisali. Na, y, umowę zawarliśmy na oświetlenie uliczne, bo uważam też, że, że są ciągi w mieście na terenach spółdzielczych, które miasto powinno opłacać i to z pełnym przekonaniem umowę podpisałem. Natomiast jest mistrzostwem przypisywanie sobie wszelkich zasług, to, to widzimy, to nawet szkoda, szkoda o tym mówić. Natomiast też nie będę się odnosił do pana udziału, panie radny, w koalicji. W części uczestniczyłem, widziałem dokumenty pan, które pan przedkładał, jakie warunki pan stawiał, ale ja do tego poziomu nie zejdę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie udzielenia burmistrzowi miasta Lubartów absolutorium z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące trzynasty rok. Czy życzą Państwo sobie, żeby przeczytać treść uchwały? Nie. Czy są jakieś uwagi do treści tej uchwały? Nie widzę. Przechodzimy zatem do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę podnieść rękę.
Dziewięć osób. Kto jest przeciw? Dziewięć osób. Kto się wstrzymał? Dwie osoby. Stwierdzam, że uchwała nie została podjęta, a więc Rada Miasta nie udzieliła absolutorium z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące trzynasty rok burmistrzowi miasta Lubartów. Ogłaszam dziesięć minut przerwy. Bardzo proszę o podejście przewodniczących klubów tutaj do stolika.